Siema, ja mam takie pytanie, bo już raz straciłem prawo jazdy, nie? Więc ogólnie staram się teraz jeździć jak najbardziej przepisowo i tak dalej, ale przeprowadziłem się do Gdańska z mniejszej miejscowości i po prostu, no, nie mam pojęcia, jak to tutaj wygląda, bo są trzy pasy, nie? I załóżmy, stoi policja, kontroluje prędkość, suszy pistolecikiem, no i wszyscy jadą ponad prędkość. No tutaj 3/4 osób o normalnej godzinie jedzie, nie wiem, 10, 15, 20 ponad ograniczenia. No i kiedy oni łapią? W sensie jest szansa, że oni cię złapią, jak jedziesz, a nie na przykład jak startujesz, jesteś pierwszy, to oni cię złapią wtedy, czy po prostu cię jakoś wyciągną? Bo ja mam wrażenie, że oni fizycznie nie mają możliwości po prostu cię zatrzymać, jeżeli jedziesz w pasie, w sznurze samochodów, który jedzie ponad prędkość, a jeżeli cię zatrzymają, to właśnie jak? I czy nie da się jakby jakoś tego uargumentować, że tak właściwie to wszyscy tak jechali i no nie wiem, może ktoś miał taką sytuację i mógłby się z tym podzielić. Dzięki, siema!